Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Jesteśmy dzisiaj na Alasce i będziemy sobie dzisiaj grillować, tak. Bo grillowanie to pochodzi, moi drodzy, z XVIII wieku. Wtedy wszyscy... Elo, elo, siema, czołem. Ja jestem Sakramento. Za kamerą jest piórko, ale to się Wam piórko też zaraz pokażę. Jesteśmy dzisiaj w Ameryce. No nie, w Ameryce nie, ale jesteśmy nad pięknym miejscem. To przypomina trochę Amerykę, prawda? Taką dziczyznę amerykańską właśnie nam przypomina. I słuchajcie, zakupiliśmy sobie drona. Jakiś czas temu obiecaliśmy sobie, obiecaliśmy Wam, że pokażemy Wam piękne widoczki z drona, a to, że Sakramento i Piórko dotrzymują słowa, to takiego drona sobie zakupiliśmy i spróbujemy polatać. Będziemy mieli dzisiaj pierwsze loty, zobaczymy w ogóle ustawienia drona, pokażemy Wam, co aplikacja drona DJI daje. W ogóle są bardzo fajne rzeczy, słuchajcie, ale to za chwilkę. Oto, moi drodzy, jest dron DJI, możecie go zamówić pod numerem 801 59 19. Kupicie go tylko za 3000, ale mnie słońce razi, za 3000 zł i nie no, tyle aż nie kosztował. My go już sobie oczywiście rozpakowaliśmy. Takie maleństwo, to jest takie małe, a tyle frajdy przynosi. Bo rozmiar nie ma znaczenia.
That's what she said. <laughs>
Czy ma? W dronach nie ma, prawda? To jest taki pająk, bo on się bardzo fajnie rozkłada. To jest dji mini, a za nami tak naprawdę, może tego nie będziecie widzieli, ale w tym miejscu, to właśnie w tym miejscu tam wulkan sobie działa i pluje lawą, sika lawą.
Działa?
Dobra, a my teraz wchodzimy na ziemię, zostawiamy wulkany. Mamy trzy baterie, bo mamy taką wersję sobie kupiliśmy właśnie tego drona z trzema bateriami. Jedna bateria to jest poniżej 30 minut lotu, także to nie jest dużo. Dron 249 gramów. Jest to bardzo sprytne, żeby ominąć niektóre regulacje w niektórych krajach. Mamy tutaj padzika, a do padzika sobie przypinamy telefon i widzimy w telefonie wszystko, ale to wszystko, co byście tylko chcieli wiedzieć i widzieć z drona.
Za pomocą?
Wiemy, na jakiej wysokości jest dron, wiemy, jak za bardzo wieje wiatr, daje nam o tym znać. Gdyby bardzo fajne i bezpieczne jest to, że jak nam się urwie zasięg, urwie? Zerwie? Też się tak nie mówi. Jak się zerwie zasięg, to ten dron wraca sam na swoje miejsce, tu gdzie po prostu wystartował. Tak samo jakby się nam rozładowała, nie wiem, bateria w tym padzie, joysticku, gdyby się nam telefon rozładował, bo telefonem wszystko sterujemy, tak naprawdę, to sobie wraca. Jakby się zgubił, bo będzie za daleko poleci, to też on sam wróci. Także to jest dość bezpieczne, tylko oby on tutaj na wodzie nie chciał wylądować, co? <laughs>
No, mam nadzieję.
Tak sobie teraz pomyślałem.
Ale nie powiedziałeś za pomocą czego, jak podłączysz sobie ten telefon, możesz sterować tym, kochanie, dronem.
Za pomocą czego?
Czego? Aplikacji.
Nie no, apka jest potrzebna, bez aplikacji to nie zrobimy tutaj nic.
No właśnie, podstawa.
Czemu ja podchodzę, ty się oddalasz? Ja chcę, żeby mnie było widać.
No i
A ty nie chcesz, żeby mnie było widać. A ja podchodzę, bo chcę, żeby mnie było widać. Piórko.
ci głowę ucina.
Nie szkodzi. Będzie mniejsza. Najśmieszniejsza jest jego kalibracja. Czyli takie, trzeba go na wszystkie strony nim kręcić, żeby on po prostu załapał, gdzie jest i w którą stronę jest, gdzie patrzy i tak dalej. Ale mu to jest potrzebne do satelit. PIN teraz ja wam nie pokażę, żebyście mi telefonu tu nie ukradli. Trzeba PIN wpisać. Nie wolno.
Do telefonu czy do apki?
Nie no, muszę odblokować telefon, następnie wchodzę sobie w aplikację DJI Fly, ale nie wiem, czy wy chcecie aż takie szczegóły tutaj.
Dawaj szczegóły. Musisz mieć tam konto swoje, tak?
Tak, trzeba założyć swoje konto.
I ono jest dostępne, jak masz zakupionego drona.
Wiesz co, nie, to jest chyba dla wszystkich, każdy sobie może założyć konto, a konto jest potrzebne do tego, bo wszystkie loty się rejestrują na tym koncie właśnie.
Mhm. I też nie ruszysz.
Tam macie godziny lotów, przeleciane kilometry, gdzie lataliście, kiedy lataliście, na jakiej wysokości, to się wszystko zapisuje na tym koncie, właśnie w tym miejscu. Kiedy policja kiedyś do was zapuka, pyk, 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 panie, latałeś tam i tam, no to macie przerąbane, bo wszystko jest faktycznie zapisane na serwerach DJI. Przede wszystkim, słuchajcie, wielka odpowiedzialność. Ja się tak mądrze, jestem tutaj początkującym tak naprawdę osobą. Przygoda moja w ogóle jest początkiem z dronami. Jak są jakieś miejsca, gdzie nie wolno latać, to nie latajcie w tych miejscach. Jak są samoloty obok, nie latajcie, po prostu nie wolno. Odpowiadamy, co się dzieje na ziemi i w powietrzu. A w powietrzu wypadek może być naprawdę groźny. Dlatego z rozsądkiem włączamy sobie pilota.
Aplikacja też automatycznie blokuje, nie? Jeżeli nie możesz w jakimś obszarze.
No właśnie, to jest ciekawe, bo jak macie na przykład lotnisko gdzieś tam troszkę dalej, o którym wy nawet nie wiecie, to aplikacja wam blokuje i mówi wam, że możecie tylko latać 60 metrów wzwyż i nie dalej i za Chiny dalej nie polecicie. I to jest bardzo fajne, ponieważ ta aplikacja to ratuje wam dupę też. Wam, nam ratuje. Drona zawsze sobie ustawiamy tyłem do siebie.
Na płaskiej powierzchni.
Na płaskiej powierzchni, żeby on sobie mógł faktycznie wystartować, tak ma wystartować. Słuchajcie, mam tutaj dokładną lokalizację, w którym miejscu się znajdujemy na Google Maps, połączenie z Google Mapami, to jest super. Mamy dokładną wysokość, znajdujemy się aktualnie na 19 metrach. Mamy też jego prędkość latania. No mamy tutaj wszystko. Mamy teraz oczywiście tryb nagrywania włączony na automatyczny, ponieważ, no co, wiadomo, że się oświetlenie zmienia.
Piórko operator kamery dzisiaj. Przelecimy sobie nad wodą. Ale to będzie piękne ujęcie. Takie to jest zawsze zawał serca, jak nie widzicie drona. Ja teraz go nie widzę, nie wiem, gdzie on jest. Jedyne, co mogę widzieć, to po prostu jego widok, to co on widzi. Ale ja nie wiem, gdzie on jest. <laughs> Możecie też sobie kamerą, ja nie wiem, ile wy widzicie, ale tutaj macie przycisk, którym sobie sterujecie kamerą w górę i w dół. Także możecie widzieć, co się dzieje akurat pod wami. I możecie też kamerę dać do góry. Piórko, mam zadanie dla ciebie. Zostało 40% baterii. Bateria spada naprawdę szybko i lepiej jest wrócić.
Dobra.
Masz taką misję, wróć bezpiecznie.
Tu jest parking nasz? Ja nie wiem, czy ja w dobrą stronę lecę.
Zawsze jest automatyczne wracanie, nie? Pełne skupienie. Jest taka odpowiedzialność, kiedy się lata takim dronem, nie?
No.
Że możesz go rozwalić albo cokolwiek.
Ja mam zawał.
Nad wodą jak się lata, to też niebezpiecznie. Przed chwilą nagraliśmy dla was, podlecieliśmy troszkę pod wulkan. On się okazał, że jest dalej, niż żeśmy myśleli. I dron był od nas 450 metrów od naszej miejscówy, gdzie teraz się znajdujemy. Czyli tym dronem można naprawdę daleko polecieć. Aplikacja też pokazuje wam, do ilu satelit jesteście podłączeni. Im mniej satelit, tym oczywiście gorzej. A później fajne jest właśnie to, że możecie calusieńką trasę odtworzyć. I nawet wam pokazuje, w których momentach wiał wiatr i dron wam zaczął wariować. Ostrzeżenia różne. Wszystko wychodzi i się wszystko zapisuje właśnie na tym koncie, które trzeba stworzyć. Także jeśli chodzi o samą markę DJI, aplikację zrobili niesamowitą. Skoro piórko sobie radzi tutaj z pilotowaniem drona, to wy to sobie też poradzicie.
Super, dzięki.
No co, chodzi mi o to, że pierwszy raz, że się nigdy tym nie interesowałaś. Nie chodzi mi o to, że jesteś jakaś beznadziejna, bo jesteś najlepsza.
O, tak.
I to jest precyzja. Zobaczcie, odległość 20 cm dalej. No i to jest precyzja. Normalnie żaden pilot lotniczy by sobie tak sobie nie poradził, jak sobie dzisiaj poradziło piórko.
Mogę zostać pilotem?
Moje gratulacje. Otrzymuje pani dyplom pilotażu amatorskich dronów wagi 249 gramów firmy DJI.
Super.
Uścisk prezesa.
A w Ryanairze nie mogę latać?
Dziękuję. I też będzie buzi od prezesa tutaj, jak już wykorzystam swoje stanowisko tutaj dyrektorskie. Także gratuluję pani jeszcze raz. I będzie tutaj teraz zdjęcie zrobione żeby sobie powiesić na ścianie. Uśmiech. Wiecie co? Coś muszę wam powiedzieć w sekrecie. Mówiłem wam na początku filmiku, że to jest pierwszy lot dronem. To jest chyba trzeci lot dronem.
Nie wytrzymał.
Musiałem się do tego przyznać, bo nie chcę was kłamać. To był trzeci lot dronem. Gdybyście chcieli więcej ujęć z dronika, to dajcie nam znać w komentarzu. Ja sobie teraz jedną baterię już żeśmy wyczerpali, podmieniłem sobie na drugą, także ja sobie jeszcze tutaj polatam. Ale żebyśmy nie zanudzali, to ten filmik dzisiaj gdzieś tutaj skończymy. Parę przebitek pokazaliśmy wam. Mam nadzieję, że wam się podobały ujęcia z wysoka. Chociaż na razie to jest takie latanie jeszcze amatorskie. My was dzisiaj żegnamy, nie zapominajcie zostawić łapę w górę. Trzymajcie się i do następnego. Elo!